Za kapitanem marsz! W asystę honorową wchodzą orkiestra, poczet sztandarowy, poczet flagowy i kompania honorowa. Orkiestra bez gry wykonuje wszystkie komendy dowódcy kompanii honorowej. Kapelmistrz nie podaje komend ustnych. Pododdziały ustawiają się na linii wyrównania. Naprzeciw nich jest trybuna honorowa. Znajduje się maszt, na który będzie wciągana flaga państwowa. Orkiestra i kompania stoją na prawym skrzydle. Orkiestra maszeruje, muzyk lewoskrzydłowy maszeruje wzdłuż linii od strony wewnętrznej. I orkiestra musi przerwać grę znacznie wcześniej, niż dojdzie do swojego miejsca i maszeruje kompania i orkiestra dalej. I zatrzymujemy się na komendę dowódcy kompanii. Kompania stój, dwuszereg w lewo front, a orkiestra robi tylko w lewo zwrot. I stoi na linii wyrównania w szyku rozwiniętym. Bo szyk orkiestry po zmianie kierunku staje się szykiem rozwiniętym. Szyk marszowy jest to szyk, w którym głębokość jest większa od szerokości, a szyk rozwinięty to jest szerokość większa od głębokości. Hasło Wojska Polskiego wykonują trębacze dwukrotnie przy budynku przechowywania sztandaru, w chwili jego wyprowadzenia i powrotu po uroczystości. Jest wykonywany na powitanie osoby dostojnej, podaje dowódca kompanii pododdziały baczność, pododdziale na prawo patrz i podchodzi w celu składania meldunków. Orkiestra na ten moment rozpoczęcia jego wykroku rozpoczyna grać marsz powitalny. Kiedy dowódca tej uroczystości zatrzyma się, podniesie rękę do salutowania, orkiestra musi przerwać marsz powitalny. Buława jest w górze, instrumenty nie odkładamy i meldunek się zakończył i na ich zwrot orkiestra rozpoczyna dalszą część gry marsza powitalnego. W czasie uroczystości, kiedy ma być podniesiona flaga na maszt, trębacze grają sygnał słuchajcie wszyscy.
To jest znak dla dyrygenta, że musi rozpocząć grę hymn państwowy. Hymn państwowy został zagrany. Poczet flagowy robi w tył zwrot i stoi. W Polsce obchodzimy trzy rodzaje uroczystości. Państwowe, patriotyczne oraz patriotyczno-religijne. W tym ostatnim z wymienionych uroczystości po udzieleniu błogosławieństwa przez osobę duchowną orkiestra wykonuje rotę. Dowódca kompanii podaje komendę: kompania za mną marsz. Na znak buławy orkiestra wraz z wymarszem rozpoczyna grę marsza defiladowego Wojska Polskiego Warszawiankę. Na znak buławy orkiestra wykonuje zwrot w lewo, opuszczając oś marszu dla kompanii i pododdziałów biorących udział w defiladzie. Orkiestra w celu ustawienia się frontem do maszerujących pododdziałów na sygnał bębna wykonuje dwukrotnie w prawo zwrot. Po wykonaniu zwrotów kapelmistrz znajduje się na środku szyku orkiestry w odległości pięciu kroków przed nią, tyłem do orkiestry. Z chwilą zbliżenia się ostatniego pododdziału na wysokość orkiestry, kapelmistrz przechodzi na lewe skrzydło i wykonuje zwrot w prawo. Na znak buławy orkiestra wykonuje odmarsz i w odpowiednim momencie dyrygent znakiem buławy kończy grę marsza Warszawianka.
Orkiestra wykonuje zwrot w lewo. Orkiestra rozpoczyna grę nowego marsza. W tym czasie kapelmistrz salutuje przed trybuną. Po minięciu trybuny kapelmistrz wychodzi na czoło szyku i wraz z orkiestrą udaje się w kierunku ustalonym przez organizatora. Sposób salutowania, jeżeli ma godło państwowe, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, a resztę może sobie wymyśleć.